Witam na CryptoBros ponownie. Cały czas siedzimy na DappRadar stronie, czyli dappradar.com albo DappRadar i patrzymy na protokoły, które robią kasiorkę, ale dzisiaj będziemy patrzeć w oddziale czasu miesięcznym, czyli ostatnie 30 dni, żeby pominąć te dwudniowe, trzydniowe takie możliwe zakłócenia. I jak to wygląda? Oczywiście ustawiamy na wolumen sprzedaży albo aktywności w dolarach. Oczywiście numerem 1 jest cały czas Uniswap wersja trzecia na Ethereum. I co ciekawe, Cronos jest na miejscu drugim z Crowd Finance, gdzie mają obroty wielkości 13 miliardów w ciągu miesiąca. Uniswap jest na trzecim miejscu również. Ta gra, o której wspomnieliśmy, której nie znamy, którą warto się przyjrzeć, Crypto Casino Fixed Horse. No, 4,4 miliarda w ciągu miesiąca. Curve jest to protokół numer 5. 0x protokół jest 2,4 miliarda. Bardzo ciekawe. 0x to jest taki protokół, na którym działają tak zwane front-endy, czyli po prostu ktoś ma zdecentralizowaną giełdę i po prostu używa sobie technologii 0x i prowadzi tą giełdę. Bardzo dużo jest takich właśnie protokołów i jak widać, ta technologia jest używana, bo prawie 2,5 miliarda jest używane na świecie. Tak, zobaczymy sobie na 0x protokół wycenę. Jeśli zobaczymy, uwaga, 0x, nie 9x, a 0x. Chyba 200 milionów. 260 milionów, tak. 260 milionów, a obroty 2,5 miliarda, jeśli mnie pamięć nie myli. Tak, no nie jest źle. To jest dobry. Jest to troszkę przestarzała technologia, ale używana. Także jest jakaś opcja. PancakeSwap, CowSwap. Później mamy Polygony, Diffin, QuickSwap. One Inch jest dość dobry. One Inch ma dość dobrze działa, jeśli chodzi o licencję, żeby później współpracować z większymi firmami. Ja wiem, że oni niedawno, kilka miesięcy temu wznieśli pieniądze, żeby zająć się przedstawianiem naszego krypto i naszego zdecentralizowanego świata dla instytucji. Więc One Inch może być ciekawą opcją. Jeśli chodzi o wycenę One Inch, To pewnie w miliardach, ale zobaczymy. No szukam takiej perełki, gdzie miałaby bardzo duże wolumeny, a bardzo tanią wycenę. O nie, nie w miliardach. No to 1inch jest jedną z takich opcji. 400 milionów fully diluted billion, a obroty, jak tutaj widać na DappRadarze, 1inch na 11 miejscu na świecie, 1,3 miliarda. No to jest już zbliżona wycena do obrotów, ale jak mówię, mają parę nowych rzeczy, które będą robić. MM Finance, o Polygonie mówiliśmy ostatnio, niesamowita rzecz, niesamowicie teraz wypłacają pieniądze, 1200 teraz jest procent, to się bardzo często zmienia, no to jest nowy, nowy protokół na Polygonie, także wiadomo, że te wypłaty się zmniejszą. Aurigami to jest coś niesamowitego na Aurorze. 900 milionów mają obrotów. Jak zobaczycie na wycenę Aurigami, są niesamowicie tani. Uwaga. O, 30% do góry poszli. Market cap zaledwie 2,2 miliony. To są bodajże pożyczki, jeśli się mnie głowa nie myli. Także można się przyjrzeć, to jest na Aurorze, czyli na etereowym protokole na Near Protocol. I idziemy dalej. Czyli mamy dwóch kandydatów. Aurigami, MM Finance wiadomo. Możliwe, że 1inch. Z tych wyżej, co tutaj były, to 0x Protocol jest ciekawy. Curve wiadomo. No Uniswap. Jeżeli macie większą sumę, to tam byśmy wrzucili, no bo już jest dość dobrze, dość drogi w miliardach, więc to nie jest coś, co byśmy zainteresowani. Stargate Finance, wiadomo, musimy mieć, to jest międzyblockchainowy dostawca płynności. Jeśli chodzi o Stargate Finance, to firma Sama Bankmana Frieda zwariowała i zainwestowali w ciul kasy w ten protokół. Jaka to była firma? Oczywiście chodzi o Alameda Research. Idziemy dalej i mamy dwa protokoły z Solany, jeden protokół z Solany. Solend. Wcześniej chyba widziałem Marinade też, ale mniejsza z tym. Solend 597, jeśli chodzi o obroty. A Solend chyba też jest tani. No bo na Solanie teraz wszystko jest tanie, bo Solana nie przerywa, nie naprawiona jest, że tak powiem. 15 milionów. No to jest kolejna ciekawa opcja, Solend. 15 milionów wyceniany, a uwaga, miesięczne obroty są 600 milionów dolarów. Więc Solend jest na pewno, no chyba na razie najlepszą opcją.
I nasz ulubiony na razie od niedawna rynek NFT X2Y2 chyba pobił właśnie w tym momencie poprzedni nasz ulubiony, jakim było był to oczywiście protokół LooksRare, też jest to rynek NFT. No ale jak widać tutaj, że no X2Y2 jest na 21. miejscu, jeśli chodzi o miesięczne zyski na świecie, więc LooksRare na razie nie widzimy. Jest Saber, o Saberze też dużo mówiliśmy, Saber też jest tani, ale zobaczmy sobie LooksRare, nie LooksRare, X2Y2 i Saber. Tu mamy 560 i 400, powiedzmy, 560 i 400. To zobaczymy. X2Y2 wyceniany jest w tym momencie na 19 milionów, a obroty, pamiętajcie, miesięczne 600 milionów. Niesamowite rzeczy. I to jest NFT, czyli dywersyfikujemy trochę z DeFi, czyli bardzo ciekawa propozycja. Wydaje nam się, że kupując X2Y2 raz, że nie stracicie, dwa, może zarobicie, a trzy, na pewno zdywersyfikujecie sobie trochę to portfolio z DeFi. I Saber to powinno być przy dnie gdzieś, jest 1200, to musi być taniutkie. 4 miliony. 4 miliony, a 390 milionów obrotów. Też niesamowita opcja teraz. No są przeceny, dlatego my lubimy inwestować, gdy wszyscy płaczą. Płaczą właśnie w rynku niedźwiedzia. My też płaczemy, ale wiemy, że ten płacz długo trwać nie będzie. Uwaga! No chyba że mamy znowu wojnę z Tajwanem i inne komplikacje, to wiadomo, że ciężko, żeby ludzie kupowali krypto. No ale bądźmy optymistami. OpenSea jest tutaj. To patrzcie, X2Y2 ma większe obroty już niż OpenSea, jeśli by wierzyć tej stronie. A OpenSea to był i jest na razie największy rynek NFT na świecie. Także X2Y2 naprawdę, naprawdę jest super. Everscale DePools. Nie wiem, co to jest. Everscale dostarczamy płynność, ale same te DePools nie pytaliśmy, nie sprawdzaliśmy. Celer Network to jest też dobra opcja. Celer Network to jest most. Zobaczmy, po ile jest wyceniany Celer. 240, także macie z kilkaset milionów. A, 114 milionów. Także też dobra opcja. Jeszcze nie jest najgorzej, wiadomo. Mosty są dość ciekawe. I później mamy DYDX, jeśli chodzi o derywatywy, dobra opcja, jeśli chodzi o dywersyfikację. I mamy Marinade Finance, to co mówiliśmy wcześniej, też tanie i dobre obroty. W ten sposób właśnie możecie używać DappRadara, żeby sprawdzać sobie, kto Zarabia, kto jest używany, żeby po prostu mieć te protokoły, które już mają mniejsze ryzyko inwestycji, czyli nie tylko inwestujemy w obietnice, ale widzimy, gdzie jest kasiora, nawet teraz w rynku niedźwiedzia, gdzie ta kasiora się obraca. No i porównujemy obracane pieniądze z wycenami tych protokołów i próbujemy trafić na najtańsze, żeby znaleźć te 10, 20, 50 i 60-krotne, a może i więcej zwroty z naszych inwestycji w następnym rynku byka. Pozdrawiamy.